Witajcie, dzisiaj zabieramy Was w podróż na Górny Śląsk, żeby przyjrzeć się, no, niezwykłemu fenomenowi hodowli gołębi pocztowych.
Tak, temat fascynujący i bardzo mocno związany z tożsamością tego regionu.
Mamy sporo materiałów, historię, etnografię, prasę, no i oczywiście relacje samych hodowców. Chcemy prześledzić, jak to się wszystko zaczęło i no, dlaczego akurat tam, dlaczego gołębie stały się tak ważne.
Wyobraźmy sobie tę scenę, wiesz, niedzielne popołudnie na Śląsku, podwórko, familok i ludzie patrzący w niebo, czekający na powrót gołębi z lotu. To jest obrazek, który powtarzał się przez dekady.
A początki były, jak rozumiem, bardziej przyziemne?
Tak, tak, zdecydowanie. W dziewiętnastym wieku to była głównie y, hodowla na mięso, praktyczna sprawa. Sprzedawano je na targach, no i jakaś rezerwa na trudniejsze czasy.
Wspomina się też o lokalnej rasie ozdobnej, ten sztajf.
Dokładnie, garłacz górnośląski koroniasty, czyli już wtedy było coś więcej niż tylko mięso. Jakaś estetyka też wchodziła w grę.
Ale ten prawdziwy rozkwit, ten masowy charakter to przyszło chyba z industrializacją. Górnicy, hutnicy.
Tak, to jest kluczowy moment. Robotnicy w familokach mieli te swoje chlewiki, komórki, które łatwo było zaadaptować na gołębniki. I to hobby dawało im coś, no, coś własnego.
Taką odskocznię od ciężkiej pracy może, od kopalni, od huty.
Myślę, że tak. Kontakt z żywym stworzeniem, odpowiedzialność, obserwacja lotu to musiało być ważne. Może nawet trochę jak te kanarki w kopalniach, tylko na inną skalę. No i szybko się zorganizowali. Już na początku dwudziestego wieku, w tysiąc dziewięćset piątym w Zabrzu, potem w Królewskiej Hucie.
Powstały pierwsze towarzystwa. Czyli to się stało masowym hobby.
Tak, i to na skalę niespotkaną wtedy na ziemiach polskich. Śląsk stał się, no, taką kolebką.
A potem wojny i rola gołębi pocztowych nagle wzrosła.
Ogromnie. W czasie pierwszej wojny światowej te ptoki, jak je nazywano po śląsku, okazały się bezcenne w komunikacji. Były swoimi bohaterami, jak słynny Czerami. To na pewno podniosło prestiż hodowli.
A lata międzywojenne, mówi się o złotym czasie.
Rzeczywiście, w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku powstał Wojewódzki Związek Hodowców. Te briefy, czyli właśnie gołębie pocztowe, i flugi, czyli loty, stały się centrum życia towarzyskiego. Nawet sąsiedzkie relacje się wokół tego kręciły.
I ta pasja była przekazywana z ojca na syna, prawda? Przetrwała kolejne pokolenia.
Tak, to bardzo silny element tradycji rodzinnej. Wzmacniany też przez tych, co wracali z emigracji, na przykład z Westfalii i przywozili tą pasję ze sobą.
Gołąb stał się symbolem.
Symbolem przywiązania do domu, do hajmatu. Kuc to pięknie pokazał w Paciorkach jednego różańca.
Dokładnie. Ale to też wrosło w język, w kulturę. Słynne powiedzenie mieć ptoka, czyli mieć bzika na jakimś punkcie, wzięło się właśnie stąd. A same gołąbniki stały się nieodłącznym elementem śląskiego krajobrazu.
No i te niedzielne loty. Wspominałaś o tej żonie hodowcy, co musiała wcześniej obiad gotować.
Tak, bo wszystko było podporządkowane powrotowi gołębi. To integrowało rodziny, tworzyło rytm tygodnia. Cała subkultura wokół tego wyrosła. Z własnymi zasadami, wierzeniami.
Jakimi wierzeniami?
No, na przykład, że trzeba samca specjalnie motywować przed lotem, rozmawiając z nim, pokazując samicę. Krążą też anegdoty, które pokazują tę niesamowitą więź, że gołąb nie poznał właściciela w nowym ubraniu, albo że odprowadzał go kawałek drogi do pracy.
Niesamowite. A wątek kulinarny, rosół z gołębia.
Też był obecny. To był element selekcji. Te słabsze, które gorzej latały, no cóż, trafiały do garnka. Praktyczny wymiar hodowli.
Przenieśmy się do dzisiaj. Czy Śląsk nadal jest tym gołębiarskim centrum Polski?
Bez wątpienia. Okręg Katowice Polskiego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych jest największy w kraju. Prawie dwa i pół tysiąca członków. To ogromna siła.
I sukcesy sportowe też są.
Oczywiście. Medale na międzynarodowych olimpiadach gołębi pocztowych to regularna sprawa. A sam sport poszedł do przodu. Loty na setki kilometrów, nawet ponad tysiąc. Elektroniczne chipy mierzące czas.
Ta zdolność orientacji gołębi jest zdumiewająca.
Niezmiennie. I świadectwem tej pozycji są też targi Expo Gołębie w Katowicach, największa taka impreza w naszej części Europy.
Ale to też miejsce związane z tragedią. Katastrofa hali M T K w dwa tysiące szóstym roku. To musiało być straszne uderzenie w społeczność hodowców.
Ogromny cios, zginęło wielu pasjonatów, ale paradoksalnie ta tragedia chyba jeszcze bardziej zjednoczyła to środowisko. Pokazali niesamowitą determinację. Już rok później targi się odbyły. To pozdrowienie, dobry lot nabrało wtedy, wiesz, jeszcze głębszego znaczenia.
Widać siłę tej tradycji. Ale czy są jakieś wyzwania? Zmiana pokoleniowa?
Na pewno. Młodych jest mniej. No i hodowla wymaga czasu, systematyczności. To są dwa, czasem cztery godziny dziennie przy gołębniku. Nie każdy dzisiaj ma na to czas i cierpliwość. A jednak dla wielu to wciąż najlepszy relaks. Cytowałam jednego z hodowców. Lubię przebywać z gołębiami. W ich towarzystwie odpoczywam. Tego nie da się opisać, to trzeba przeżyć. Ta emocjonalna strona wydaje się kluczowa. Podsumowując, śląskie gołębiarstwo to piękny przykład, jak coś, co zaczęło się od czystej użyteczności, stało się elementem kultury robotniczej, potem sportem, a przede wszystkim trwałym symbolem tożsamości regionalnej. To jest żywe dziedzictwo.
Właśnie, żywe dziedzictwo, wciąż obecne w tych niedzielnych emocjach na śląskich podwórkach.
Dokładnie.
I na koniec zostaje pytanie, jak ta głęboko zakorzeniona tradycja, oparta na więzi człowieka ze zwierzęciem, na wspólnocie, odnajdzie się w przyszłości, w świecie coraz szybszym, bardziej indywidualnym, zdominowanym przez technologię? Jakie formy może przyjąć, by trwać? To chyba ciekawe pytanie na przyszłość.